Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Cryostasis. I tym razem zdobyliśmy topór, któremu dałem upust swojej radości w ostatnim odcinku. Okej, gdzie teraz powinniśmy się udać? Niestety tutaj nie ma żadnej mapy, nic z tych rodzajów, nic z tych rzeczy, więc pójdziemy sobie... Nie, tam byliśmy, to na pewno nie tędy. Jak ta ociężałość naszej postaci jest po prostu niesamowita. Dobra, tu widzę jakąś małą rurę, po której mógłbym chyba przejść bez zawalania się, proszę, grą. <clears throat> Pójdziemy sobie tędy. I tak, jeżeli spadnę na dół, na bank się zabiję. Sobie... Bez takich rzeczy, proszę. Dobra, jakaś pochodnia, nie wiadomo skąd, co ona tu robi, ale i tak się z tego powodu cieszę, bo zapewni mi na ciepełko. Prawda, malusia? Mudzikucia, moja kochana ty. Dobra, <clears throat> chodźmy dalej. Wow! Jezu! Okej. Muszę wymierzać z dużym... Boże! Przestań ciąć! Gro! Co jest do jasnej cholery? Co to było w ogóle? Jakim prawem tak cięłaś? Nie wiem, chyba Fraps mi nie wyrabiał. <clears throat> Ostatnio musiałem zrezygnować z nagrywania Mirlisem, bo robił za duże pliki. No, nagrywa niesamowicie, no, świetnie nagrywa, świetnie po prostu. Tylko że robił tak duże pliki, że nie byłem w stanie tego przesłać. Okej, tu na górę, tu na górę, na górę, na górę, na górę, przyjacielu. I latarka mi aż zgasła. Okej, będziemy mogli teraz to uruchomić. Co, coś o cieple? Ociepli się coś? Troszkę sobie staminy odnowimy. Czy można było szybciej biegać? Tak, tam już coś tu przestawiłem, nie wiem co zrobiłem. Aha, to odblokowałem, dobra. W razie od razu. <clears throat> Wow, dobra. To trzeba im przyznać. Oni bardzo dobrze umieją robić atmosferę w takich grach nasi wschodni bracia. Jeszcze raz. Aj. A cholera, to się nie da blokować za bardzo. No dobra. W razie od razu sobie odnowimy ciepełko przy ognisku. Zabiliśmy jednego niemilca i prawie pełne zdrowie, zajebiście. Świetnie, doskonale. I może latarkę od razu z powrotem włącz, bo... Jest jeszcze jeden. Cześć, dzień dobry. No, o cholera, ten też ma topór. Muszę z wyprzedzeniem atakować go. Wziąć pod uwagę, jak szybko moja postać potrafi machać tym toporkiem, a także jej ociężałość. Wow, co to jest? Boże, jakieś duchy, zjawy, inne rzeczy. <clears throat> Ludziska Stalker i Metro to się normalnie przy tym chowa. Odpalmy to w takim razie i włączmy światło. Włączyłem cokolwiek? Tak jest, włączyłem światło, cudownie. <clears throat> I schodzimy <laughs> jeszcze niżej? To chyba nie jest dobry pomysł, powinniśmy iść wyżej! Tam gdzie są syreny! Rakiety sygnałowe, cokolwiek, człowieku, radiostacja.
Bo schodzenie niżej nie jest dobrym pomysłem, zwłaszcza że drabina nie sięga. Bosko. Jeszcze ktoś nas tu zamknął. <clears throat> No nic. Nie pozostaje nam nic innego, jak iść dalej w mroźną czeluść naszego przeznaczenia. I jeszcze niżej. Cudownie. <clears throat> Nie wiem, który to już jest pokład. Optymistyczne. Zobaczmy, mamy tutaj kolejne echo chyba. Postaram się uratować człowieka. <clears throat> Najwidoczniej coś odblokujemy albo zmienimy.
Attention! All personnel to the lower decks! Down! Down! Move it! Move it quickly! Move it or we'll sink!
On tam zginął. W takim razie nie będziemy skakać tak, jak on to zrobił. <clears throat> Może pójdziemy tędy sobie.
We need to drain the water into the compartment. Open the door and I'll turn on the pump.
No dobra. Tylko gdzie to jest? Aha, tutaj.
Open it!
No otworzyłem, otworzyłem. <clears throat> Czyli co, poświęcił się i... Coś takiego jakby. Poświęcił się dla dobra jednostki. Aha, fakt. Chyba tutaj byli. Mamy kolejną kartkę.
But one day a storm broke over the forest, and the trees whispered together menacingly, and instantly it became as dark as if here were gathered all the nights that had passed since the forest was born. And the little people walked on under the big trees amid the roar of the storm. And as they walked, the giant trees creaked and sang a sinister song, and the lightning flashed above the treetops, throwing a cold blue light over the forest for a brief instant, disappearing as quickly as it had appeared, and striking terror into the hearts of the people.
Nie mam pojęcia, jaki związek ma ta historia. To jest pytanie, czy ja to dobrze zrobiłem wtedy z tym trupem. Tak, mogę przejść tędy? Nie, tędy nie przejdziemy. I też chyba za bardzo uruchomić tego nie możemy. No nic, musimy wrócić stąd. Ewentualnie są jakieś drzwi dodatkowe. Czasem one się stapiają. <clears throat> Nie widać ich dokładnie. Tak, coś źle zrobiłem. No, zobaczmy jeszcze raz.
Mogę tu po prostu skoczyć?
Attention! All personnel to the lower decks! Down! Down! Move it!
Aha, mogę, ale to nie jest dobry pomysł. Chyba. No tak. <clears throat> Definitywnie nie o to chodziło, Ragnar. Jeszcze raz.
Attention! All personnel to the lower decks! Down! Down! Move it!
We need to drain the water into the compartment.
Move it quickly!
Open the door and I'll turn on the pump.
Move it or we'll sink!
No dobra, tylko co ja tu mam za bardzo zrobić, nie wiem. Bo tak, jak otworzę te drzwi...
Open it!
Na pewno. Chyba że muszę stanąć tak, żeby to mnie nie zalało jakoś.
Come on!
<clears throat> O właśnie. Wtedy mnie walnął, to walnął mnie ten... To znaczy... <clears throat> Ta woda we mnie uderzyła. <clears throat> I mnie zabiło to. I chyba rozwiązaliśmy zagadkę. Tak jest! Pięknie. Dobra, w takim razie teraz nie powinno być tam lodu. <clears throat> Będziemy mogli się udać niżej właśnie. Oj, możemy też udać się wyżej. Doskonale. W takim razie może sprawdzimy na górę. Przydałby się. Dziwne dźwięki. Przydałby się znaleźć jakieś miejsce, w którym mógłbym się ogrzać. To by się przydało. O, tu coś jest. Zobaczmy. Uda się uruchomić ten wentylator tak, żeby dawał ciepłe powietrze. Tak, da się, doskonale. Świetnie. I teraz możemy iść chyba na dół. <clears throat> W takim razie jak uruchomiłem już. Wow! Jezu, jak ja nie lubię, jak oni tak się pojawiają. Jeszcze raz. Ajdź. Ajdź, dwa razy zostałem. Jeszcze raz, dawaj go! <clears throat> Tak, jesteś trupem. A, drugi idzie. Doskonale. Chodź tu. Jesteś mięsem armatnim. Dla mnie. Na przemiał pójdziesz. Na podroby. Giń. Dobra, dwóch naraz. Tego jeszcze nie było. Wracamy się, uleczymy.
A muszę wam powiedzieć, jeżeli nigdy nie graliście w Cryostasis, czy Cryo... Jak się nazywa ta gra dokładnie? Cryostasis. Tylko nie wiem, czy dobrze czytam, pewnie źle to czytam. <clears throat> To polecam, naprawdę. Jeden z lepszych survival horrorów, jakie znam. <clears throat> No dobra. Teraz tutaj. Jeszcze jeden. Chodź tu. Pięknie dostałeś. Jeszcze raz. Po twarzy, po twarzy. Doskonale. Dobra, tu odblokowałem już. Żarówko, daj mi ciepło. Dziękuję ci za żarówko. Proszę cię bardzo, Ragnar. Do usług. Teraz możemy zejść. Ciekaw jestem gdzie. Dobra, sprawdzimy na pewno ten dolny pokład jeszcze. Wow. Aj, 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 zablokowałem się na czymś. Giń. Przybrzydłe bydle. Save all. Dawno nie robiłem save'a. I co, tu też trzeba coś odblokować? Nie, tędy nie przejdziemy. Tu coś uruchomić? Nie, ale spadłem. Aha, pewnie po tych rurach. No dobra. Tam nie pójdziemy. Ale tu się da. Znowu save all. Zobaczmy jeszcze dalej. Chyba dobrze idę teraz. Wow, w co ty strzelasz? Broń palna! A już myślałem, że będzie broń palna. Dobra, zejdźmy niżej w takim razie. Nie zabijając się może. I sprawdźmy, do czego on tak strzelał. Uuu, zajebiście. Okej, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, jeden, jeden. Wow, jak ty to wolno przeładowujesz. Pięknie, milordzie. Bo o to chodziło. O, i bosko! O to mi właśnie chodziło. Wow, ale zajebiście ten karabin wygląda, taki zamarznięty. Gdzie tu się mogę ogrzać? Nigdzie. No dobra. Tylko ile mam amunicji?
<laughs> No to fajnie. W takim razie z powrotem wracam do naszego toporka strażackiego. I nie, jest amunicja. Doskonale. Ile mamy jej? Jeden magazynek, co? Malutko. Coś mam wystrzelić? Mogę po prostu nie marnować amunicji, tylko tym walnąć? Mogę? Mogę. Cudownie. Uff, nie będę marnował pocisków. Jest tu ich mało, więc trzeba ostrożnie i uważać. W sumie oszczędzać. Dobra, pójdziemy tam, skąd wylazł ten potwór. Czy ten zombiak. Jak mu tam? Okej, w tą rurę. Wiecie co, pewniej się czuję z tym w łapie. Nie, tam nic nie ma. Znowu save all. A nie mamy, zauważcie, że nie mamy celownika po środku, tylko musimy mierzyć z muszki i szczerbinki. Dobra, wiecie co? Tego to zrobię w ten sposób, bo będzie go łatwo zabić. Jeszcze raz. Pięknie. Ktoś za mną? Nie. Ale mamy bardzo mało zdrowia. I wiecie co, ja się cofnę tutaj, żeby się uleczyć. Bo nie zauważyłem tego i prawie mnie zabił. O właśnie. Leczymy się troszkę. I teraz możemy iść do przodu. Znowu save all. Wolałbym troszkę pozbierać amunicji najpierw. Zanim zacznę szaleć z bronią palną. Dobra, skąd ty wypełzłeś? Oni tu siedzą po tych dziurach. <clears throat> Nie wiem, to są chyba członkowie załogi. Jeszcze jeden. Doskonale. Jeszcze raz. Dobra, trzy strzały. Wow. Jest dziwny ragdoll. Trzy strzały wystarczają. Tak, ta latarka się wyłącza po prostu po pewnym momencie. Ale trzy strzały starczą, by go takiego zabić. Siekierą. Znowu save. Dokąd ja pełznę? <clears throat> Da, tu widzę wyjście. <clears throat> Nie mam pojęcia, czy to jest właściwa droga, ale nie widziałem żadnej innej wcześniej. I mamy kolejną kartkę papieru.
We had met before. I could always feel it approaching and would know exactly when it would happen. The entire crew would go up top and wait. At first we wouldn't see it, but could hear its retinue approach. And then, just when we had waited so long that we thought it wasn't coming, it would make its entrance. It would appear suddenly, majestically, emerging out of the mist, rising to the applause of the angry waves, dropping shards of its emerald mantle. It would slide alongside us. Even when passing at a respectful distance, the entire space between us would seem to be frozen solid, and every one of us would yearn to breathe in the air of this ancient glacier. Just then, the entire ship would be deadly calm. The crew would stay perfectly still and watch the giant disappear. And then, the spell broken, everyone would return to their routine, loud and happy as ever. But I would stay on the bridge, silently thanking it for letting us pass.
Masz duszę artysty, kapitanie, jednym słowem. Zobaczmy. Tam coś się zablokowało. Możemy iść dalej, ale ja bym najpierw chciał zobaczyć, co tam się zablokowało. Tam się zablokowało chyba na jakimś trupie. A przynajmniej sobie podniesiemy troszkę zdrowie. A dalej tam jesteś? Lol, nie wiem, gdzieś wybył. Save all! Wow! No chodź tu. Auć. No, dobra, zdech. Fuh, wracam z powrotem, chcę się uleczyć. Pozostaje nam jeszcze drzwi, znaczy tutaj kolejna rura. O właśnie, latarka mi się znowu wyłączyła. Powoli, powoli, cicho, w tą mroźną noc. Cicho wszędzie, głucho wszędzie, trup wnet nadejdzie. Okej. Coś tu jest w okolicy, co chciałem. To pewnie będzie można odpalić. No zobaczmy. Co możemy zobaczyć? Nie, z tamtej strony nie. Z tej strony poproszę. Szkoda, że nie może bieganiem się rozgrzać jakoś. Bob, wiesz? Przydałby się.
Dobra, coś odblokowałem. I tam jest ciepła żaróweczka. Albo coś innego. Uuu, i to bardzo ciepłe. Wręcz gorące. Bierzemy. Świetnie. Zobaczmy, czy możemy zejść teraz na dół. Wow! What the fuck? Co to było do jasnej cholery? Coś mnie zdjęło na strzał. LOL! Jeszcze drugi koleś z siekierą. Wow, dużo obrażenia zdaje. Dobra, chyba takiego będzie łatwiej ustrzelić jednak, niż się z nim bić. Daję, tak czy siak. Ponownie się podleczmy. Magiczne ciepełko, oddające kończyny i zasklepiające wielkie rany po toporze. To mnie zabiło, tu po prostu walnął w to. Zdjął na strzał. Nie zauważyłem kolesia. Albo znowu się pojawił znikąd. No cóż, ludziska. Ale tak czy siak tutaj podziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Zagrajmy w tą grę. Dzięki za uwagę. Hejka!